W Warszawie powstał punkt aborcyjny Abotak. Mieści się on dokładnie naprzeciwko Sejmu, pod oknami rządzących Polską. Założycielki tego piekła dzieci mówią oficjalnie o tym, że będą tam świadczyły usługi aborcji tabletkami. Będzie można również wykonać aborcję grupową, żeby raźniej i weselej można zabijać swoje nienarodzone dziecko. Co zrobić potem z ciałkiem? Aborterzy radzą spuścić je w toalecie lub jak śmiecia wyrzucić do kosza. Następnie zajść w nową ciążę, wykonać nową aborcję, a wszystko po to, żeby organizatorzy lokalu mogli zarobić. Aborcyjny Dream Team okłamuje wszystkich, mówiąc o tym, że przychodnia Abotak działa zgodnie z przepisami. Tymczasem łamią wiele przepisów. Nie są ścigane tylko dlatego, że prokurator generalny zapewnił im nieformalną bezkarność. Trzeba jak najszybciej zamknąć rzeźnię Abotak.